Wczorajszy dzień, czyli 10 wrzesień, zaczął się taką oto wiadomością, czyli SMS-em Alert RCB. Uwaga! W związku z operacją neutralizacji obiektów, które naruszyły granice RP, informuj służby o dronach lub miejscach ich upadku. Zachowuj spokój. Zachowaj spokój. To było najfajniejsze. I Wam miłego dnia.
Mamy do czynienia najprawdopodobniej z prowokacją na dużą skalę, ale równocześnie jesteśmy w konsultacjach z naszymi sojusznikami. Jestem w stałym kontakcie z sekretarzem generalnym NATO, tak aby przez najbliższych kilka godzin, dni i w dalszej przyszłości równie skutecznie jak dzisiaj w nocy działać w przypadku tego typu zagrożenia. Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia rosyjskich dronów nad terytorium państwa NATO i dlatego wszyscy nasi sojusznicy sytuację traktują bardzo poważnie. Nie odnotowaliśmy żadnych ofiar. Oczywiście trwają poszukiwania szczątków zestrzelonych dronów. Powoli otwieramy lotniska. Zamknięcie lotnisk nie było spowodowane zagrożeniem atakiem na lotniska, ale było wymuszone sytuacją ze względu na potrzeby operacyjne naszych lotników. W tej chwili te lotniska są systematycznie otwierane. Wiadomo, będą pewnie jakieś kłopoty, perturbacje związane z opóźnieniami, ale na pewno wszyscy Państwo dobrze rozumiecie potrzebę tego typu działania.
Aby zobaczyć wielki obraz w całej okazałości, trzeba zrobić kilka kroków do tyłu. Aby móc prawidłowo ocenić sytuację, trzeba odczekać jakiś czas, zebrać informacje i tylko spokój nas uratuje. Kochani, tylko spokój.
Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Zapewne wszyscy Państwo wiedzą, dlaczego się tutaj spotykamy. Jest to odpowiedź również na Państwa pytania. Rzecz dotyczy obecnej sytuacji nalotu dronów na terytorium Polski. Proszę bardzo o zabranie głosu pana ministra, wicepremiera Radosława Sikorskiego.
Dziękuję bardzo. Jak Państwo wiecie, polska przestrzeń powietrzna została 19 razy naruszona. Nad Polskę nadleciały rosyjskie drony, które zostały zestrzelone. Nie mamy wątpliwości, że nie było to zdarzenie przypadkowe. Jak już Państwo wiecie, informację przekazał premier i Ministerstwo Obrony Narodowej. Padła komenda strzelać. Zadziałały mechanizmy sojusznicze wewnątrz NATO. W akcji uczestniczyły siły polskie, holenderskie, włoskie i niemieckie, za co sojusznikom serdecznie dziękujemy.
Mamy do czynienia z bezprecedensowym przypadkiem ataku nie tylko na terytorium Polski, ale także na terytorium NATO i Unii Europejskiej. W związku z tym Polska zwróciła się do Sojuszu Północnoatlantyckiego o uruchomienie artykułu 4 traktatu. Instrukcję w tej sprawie ode mnie rano dotrzymał nasz stały przedstawiciel, ambasador Jacek Najder. W południe został wezwany chargé d'affaires ambasady Federacji Rosyjskiej w Polsce, któremu wręczona została nota protestacyjna. Jako minister spraw zagranicznych przeprowadziłem szerokie konsultacje, między innymi i po pierwsze z ministrem spraw zagranicznych Ukrainy Andrzejem Sybichą, z Kają Kallas, wysoką przedstawiciel do spraw zagranicznych i obrony Unii Europejskiej. Przekazałem informację także sekretarzowi stanu Marco Rubio. O zdarzeniu zostali poinformowani partnerzy z Trójkąta Weimarskiego, Rady Państw Morza Bałtyckiego i szefowa w tej chwili prezydencja Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, minister spraw zagranicznych Finlandii Elina Valtonen. Premier Tusk zapowiedział starania o wzmocnienie sojuszniczej obrony przeciwlotniczej. Chciałbym wyrazić podziękowanie za słowa sekretarza generalnego NATO Marka Rutte, szefowej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen i wielu innych przywódców europejskich. Pragnę podkreślić, że Polska ani NATO nie da się zastraszyć. To, czego wczorajszej nocy doświadczyli Polacy, na znacznie większą, bardziej tragiczną skalę doświadczają prawie każdej nocy nasi ukraińscy sąsiedzi. Pamiętajmy o tym, okazujmy solidarność z Ukrainą, nie powtarzajmy rosyjskiej dezinformacji, a to Rosja powinna wreszcie dojść do wniosku, że próba odbudowy ostatniego europejskiego imperium nie ma szans na sukces. Dziękuję bardzo.
W trakcie nocnej wymiany uderzeń bezzałogowymi dronami między Federacją Rosyjską a Ukrainą siły i środki obrony przeciwlotniczej Republiki Białoruś nieustannie śledziły bezzałogowe drony, które zboczyły z kursu w wyniku działania środków walki radioelektronicznej stron.
В ходе ночного взаимного обмена ударами беспилотными летательными аппаратами между Российской Федерацией и Украиной дежурными силами и средствами по противовоздушной обороне Республики Беларусь постоянно отслеживались беспилотные летательные аппараты, потерявшие курс в результате воздействия средств радиоэлектронной борьбы сторон.
Część zabłąkanych dronów została zniszczona przez siły obrony przeciwlotniczej naszego kraju na terytorium Republiki.
Часть заблудившихся беспилотников была уничтожена силами противовоздушной обороны нашей страны на территории республики.
Za pośrednictwem dostępnych kanałów współpracy w okresie od godziny 23 9 września do godziny 4 10 września nasze siły i środki dyżurne wymieniały informacje o sytuacji radarowej z dyżurnymi siłami Polski i Republiki Litewskiej.
По имеющимся каналам взаимодействия в период с 23 часов 9 сентября до 4 утра 10 сентября наши дежурные силы и средства обменивались информацией о воздушной радиолокационной обстановке с дежурными силами и средствами Польши и Литовской Республики, тем самым оповестив их о приближении неизвестных летательных аппаратов к территории их стран.
W ten sposób poinformowano jej o zbliżaniu się nieznanych obiektów latających do terytorium ich krajów. Pozwolono to stronie polskiej szybko zareagować na działania dronów, wysyłając w powietrze swoje siły dyżurne.
Это позволило польской стороне оперативно отреагировать на действия
Warto jednak zaznaczyć, że strona polska poinformowała również białoruskie dyżurne załogi bojowe o zbliżaniu się do granicy Republiki Białoruś niezidentyfikowanych obiektów latających z terytorium Ukrainy.
Справедливости ради стоит отметить, что польская сторона также информировала белорусские дежурные боевые расчеты о приближении к границе Республики Беларусь неопознанных летательных аппаратов с территории Украины.
Wymiana informacji o sytuacji w powietrzu jest ważnym elementem zapewnienia bezpieczeństwa w całym regionie i przyczynia się do budowania zaufania i wzmacniania bezpieczeństwa.
Обмен информацией о воздушной обстановке является важным слагаемым обеспечения безопасности в регионе в целом и способствует налаживанию мер доверия и укреплению безопасности.
Republika Białoruś będzie nadal wypełniać swoje zobowiązania w zakresie wymiany informacji o sytuacji z Republiką Polską i krajami bałtyckimi.
Республика Беларусь и впредь продолжит реализацию своих обязательств в рамках обмена информацией о воздушной обстановке с Республикой Польша.
A może białoruska strona kłamie?
Dzień dobry, Michalina Czepita, TVN24. Panie premierze, mam pytanie czy ze strony Białorusi były jakieś informacje o nadlatujących dronach? Pytam w kontekście oświadczenia białoruskiego szefa sztabu. Dziękuję.
O ile wiem, były, ale o szczegóły proszę pytać Ministerstwo Obrony.
Zaskakujące były ostrzeżenia, które otrzymaliśmy z Białorusi i nie do końca się ich spodziewaliśmy, że Białorusini nas uprzedzali, że przez ich przestrzeń powietrzną w naszym kierunku zmierzają drony.
A o której uprzedzali?
Proszę nie pytać mnie, wolę nie zdradzać.
Ale zanim się pojawiły.
Tak, to wyprzedzenie też było pomocne dla nas i żeby było jasne, nasza odpowiedź była pozytywna, czyli zarejestrowaliśmy drony, które zmierzają w ich kierunku i odpowiedzieliśmy im tym samym. Więc w tym kontekście no to było dla mnie zaskakujące, że Białoruś, która eskaluje nam mocno sytuacji na granicy lądowej, zdecydowała się na tego typu współpracę, ale nie odrzuciliśmy jej. Zaskakujące były ostrzeżenia, które otrzymaliśmy z Białorusi i nie do końca się ich spodziewaliśmy, że Białorusini nas uprzedzali, że przez ich przestrzeń powietrzną w naszym kierunku zmierzają drony.
A o której uprzedzali?
Proszę nie pytać mnie, wolę nie zdradzać.
Ale zanim się pojawiły.
Tak, to wyprzedzenie.
Tu leciał
Ale w Polsce sytuacja się nakręcała, nakręcała i nakręcała.
i zestrzelił. I akurat na tego walnęło to. No i tutaj już więcej, tylko te dacha ścięło całego. Bo tam nie wiem, w środku nie wiem, co tam jest.
Ale głośno było.
A góry tu huk taki jak nie wiadomo co. To już wszyscy poprzestraszani są.
Dobrze, że strzelają do tego?
Gdzie?
No, że polskie służby strzelają do tych rosyjskich dronów.
No to jest bardzo dobrze. No bo to powinno być jakaś ochrona.
Jak spojrzał pan do góry na dach, to co pan zobaczył?
Że nie mam domu. Rozwalony dach, rozwalone ściany.
Jak pan to zapamiętał? Jak wyglądał ten poranek dzisiejszy wasz?
To znaczy siedziałem na dole, na parterze. Oglądałem wiadomości, że dużo tych dronów wleciało.
I słyszałem, że lata gdzieś powiedzmy nad moją posesją jakiś samolot. I nagle potężny huk. Spadł żerandol z sufitu, przez okno patrzę, leci dach. No i tyle wszystkiego. No i co? Wyszedłem na dwór, to jeszcze ten samolot ze 2-3 razy zrobił kółko nad moim domem i poleciał. I tyle. No i widać było, że zaczepiło komin, który wystawał ponad ten dom i potem spadło to w środek pokoju. A co w środku, to nie wiem, bo nikt mnie nie wpuszcza. Nie wiem, co tam w środku się dzieje już.
Czyli od razu wyszliście z domu, tak?
Tak, tak.
Razem z żoną? Żona wtedy jeszcze spała, czy też już nie?
Nie, już akurat zdążyła zejść też na dół.
A dom się palił, czy po prostu...
To znaczy tam, gdzie te główne uderzenie, gdzie dziura w stropie, to coś się zaczęło palić, no ale jeszcze zdążyłem ugasić.
Jak pan to gasił? Czym?
A wodą jeszcze dwa wiaderka wody wylałem, no i zagasło. Zadzwoniłem na, no wiadomo, ten 112, ale ktoś tam wcześniej jeszcze ode mnie zadzwonił. Przyjechała straż, policja, wojsko i no i tyle.
I co teraz?
<laughs> Nie wiem, co teraz, nie wiem. Czekamy na decyzję, co tam będzie. Czy wolno nam tam wejść, czy nie wolno będzie wejść. Wójt nam zapewnił nocleg w tej bibliotece przy szkole. A ja dalej nie wiem. Nie mam pojęcia.
Ale wy tutaj cały czas jesteście, nie chcecie stąd odejść.
No na razie nie, no bo jeszcze jakieś tam zobowiązania, jeszcze parę zwierząt jest i tak, no przecież nie rzucę tego.
Tak właśnie słyszałem od wójta, że się martwiliście o zwierzęta najbardziej. Co tam zostało?
<laughs> Jedna krowa, jeden byk, <laughs> trzy psy, parę kotów, kury. <laughs> Ktoś to musi jeszcze obrządzić.
Dziwne to uderzenie drona. Rozwala ściany, ale szyby są na miejscu. Może i tak bywa. Ale pamiętam, jak kilka tygodni temu spadł dron w miejscowości Osiny, też w Lubelskim, szczęśliwie lądując w polu kukurydzy, to w zabudowaniach znajdujących się w promieniu chyba setek metrów szyby powylatywały. Wypowiedź właściciela domu też jakoś kupy się nie trzyma, a tu już krąży w internecie taki oto screen. Ludzie, mieszkam na tej wsi. Ten dom został zniszczony w czasie burzy, która przeszła 2 miesiące temu. Nie tylko ten dom wtedy ucierpiał. Przecież to na oko widać, że dach zerwany przez wiatr. Jesteście naiwni jak dzieci. Nie wiem, czyje to drony zabłąkały na teren Polski i nie do końca wiadomo, w jakiej ilości. Ze strony sąsiedniej białoruskiej wspomina się o 7 sztukach. Strona polska naliczyła ich około 20.
porzucanych po polach, łąkach Lubelszczyzny. Na tym dronie wyraźnie widać literkę Y, która jest tylko w języku rosyjskim i która, jak się domyślam, miała stanowić niezbity dowód tego, że dron jest produkcji rosyjskiej. Jednak pomyślmy, kto z tego zdarzenia mógł coś ugrać dla siebie. Przede wszystkim strona ukraińska, chcąc wciągnąć Polskę, a najlepiej całe NATO do wojny z Rosją. Jednak to już było parę lat temu, kiedy to w podobnym incydencie w Przewodowie zginęło dwóch mieszkańców.
Dzwonił do pana prezydent Zełenski. Można powiedzieć, że wywierał na pana presję, żeby Polska natychmiast oświadczyła, że to jest ruska rakieta?
Dzwonił. Można tak powiedzieć.
Był pan wtedy w szoku?
Nie.
Ale nie odebrał tego pan jako próbę wciągnięcia Polski do wojny? Przez przywódcę Ukrainy?
Odebrałem. Odebrałem.
I co pan mu powiedział?
Nic. No na początku próbują wciągnąć wszystkich w wojnę. To jest oczywiste. To jest w ich interesie, żeby wszystkich wciągnąć w wojnę, a zwłaszcza najlepiej byłoby, gdyby udało się wciągnąć w wojnę kraje NATO. No, oczywistą sprawą jest, że poszukują tych, którzy by po ich stronie walczyli czynnie przeciwko Rosjanom. To nie jest nowe. To się dzieje od pierwszego dnia, tak? Przecież marzeniem takiego przywódców państwa, tak, które jest w sytuacji Ukrainy, byłoby to, żeby całe NATO stanęło razem z nimi i armia ukraińska na początku wojny przecież słaba i słabo wyposażona, oparta w głównej mierze na odwadze Wołodymyra Zełenskiego i bohaterstwie ukraińskich żołnierzy, bo nie wolno im tego absolutnie odmówić, że to oni po prostu własną piersią obronili swoje państwo.
PAP?
Dzień dobry, Karol Kostrzewa z PAP-u. Ja chciałem zapytać o oświadczenie Andrija Sibichy, szefa ukraińskiej dyplomacji.
Jeszcze raz nie dosłyszałem.
Chciałem zapytać o oświadczenie Andrija Sibichy, szefa ukraińskiej dyplomacji, który dzisiaj powiedział, że trzeba podjąć decyzję, aby kraje sąsiadujące z Ukrainą przechwytywały rosyjskie drony i pociski już na terytorium właśnie Ukrainy. Czy taki scenariusz jest omawiany w gronie sojuszników? Dziękuję.
Jakby to powiedzieć? Wrócimy do tego tematu. Nie chcę zapeszyć. Do poprzedniego pytania, żeby panu dać trochę więcej do myślenia, to mogę powiedzieć tyle, że pan minister spraw zagranicznych Ukrainy wobec mnie dzisiaj powtórzył prośbę państwa ukraińskiego o to, aby sojusznicy natowscy mogli zestrzeliwać rosyjskie drony i rakiety, zanim one naruszą naszą przestrzeń powietrzną. Proszę o szczegóły pytać wojsko, ale pewnym ograniczeniem operacyjnym dla naszych pilotów jest troska o to, aby nikomu nie zrobić krzywdy na ziemi. Tymczasem Ukraina nas prosi, że jeśli coś się już ewidentnie zbliża do naszych granic, stanowi dla nas bezpośrednie zagrożenie, to, że możemy to robić nad ich terytorium. Podkreślam, to jest ukraińska prośba, żadne decyzje nie zapadły.
Polski rząd też może wiele zyskać, wykorzystując sytuację, prosić pomoc militarną, tłumaczyć zwiększenie kosztów na zbrojenie, wprowadzać restrykcje w celu jakby bezpieczeństwa narodowego lub odwracać tym uwagę od innych problemów, których w Polsce jest
Dzień dobry, panie premierze, Magdalena Graniek, RNF. Prezydent Donald Trump jeszcze nie zabrał zdania w tej kwestii. Czego pan premier się spodziewa? Jakich słów ze strony właśnie naszych sojuszników ze Stanów Zjednoczonych?
No, ja podkreślam w swoich wypowiedziach, że Putin
dziś niemało. Korzystają media, no bo sensacyjne wiadomości zwiększają oglądalność, czytelność i tak dalej.
pokojowych wysiłków prezydenta Trumpa.
Blogerzy tak samo z ostatniej chwili, zobacz, zanim usuną i tak dalej.
Niestety po szczycie na Alasce mówi się zamiast zawieszenia broni intensyfikację rosyjskich.
Korzystają z tego zdarzenia też osoby organizujące kolejne zbiórki, jak w tym przypadku, cytuję. Żeby do Polski nie dolatywały rosyjskie drony, trzeba po prostu dozbroić siły zbrojne Ukrainy. Ukraina musi mieć więcej obrony przeciwlotniczej i dronów. Proste. O obronę przeciwlotniczą możemy tylko prosić polityków z nadzieją, że kiedyś nas w końcu usłyszą. Drony natomiast możemy kupić sami. Pomóżcie mi, proszę, zbierać na nie pieniądze. Stała darowizna na drony dla ZSU. I link podany. Jednorazowa darowizna na drony dla ZSU. Kolejny link. Czy korzyść z tego zdarzenia miałaby Rosja? Chyba tak, aby mieć rozeznanie o gotowości sił powietrznych NATO, ale żeby w tak skomplikowany sposób przez Ukrainę, no nie wiem.
Dzień dobry, Rafał Lesiecki, WNP.pl. Czy wobec faktu, że jakaś część tych dronów przyleciała do Polski z nad Białorusi, czy podjęliśmy lub zamierzamy podjąć jakieś kroki dyplomatyczne wobec tego państwa?
To, że nadleciały z Białorusi, to jest dodatkowy czynnik, aby sądzić, że była to zaplanowana akcja. No bo gdyby były to przypadkowe naruszenia, to spodziewalibyśmy się ich z terenu Ukrainy. A jeśli chodzi o Białoruś, to jak pan wie, stosunki z tym krajem sąsiedzkim niestety nie są dobre. One wynikają z tego, co robi Białoruś.
która nie przestrzega praw mniejszości polskiej w Ukrainie, która więzi Polaków, w tym Andrzeja Poczobuta, bierze też zakładników, takich jak ostatni podróżnik Karmelita i przede wszystkim organizuje we współpracy z Federacją Rosyjską po pierwsze ćwiczenia wojskowe o agresywnym scenariuszu Zapad, no i po drugie już od wielu lat agresję hybrydową przeciwko naszej granicy, która kosztuje nas realne pieniądze. Setki milionów euro wydanych na wielki i piękny płot i na dodatkowe pensje, pobory naszych strażników granicznych i naszego wojska. I w związku z tym wszystkim podjęliśmy decyzję o zamknięciu całkowitym granicy polsko-białoruskiej. Mam nadzieję, że prezydent Łukaszenka zrozumie, że miarka się przebrała.
Otóż, panie Sikorski, prezydent Łukaszenko nie korzysta z przejścia granicznego Terespol-Brześć. Zamknięcie granicy ucierpią zwykli ludzie mający przyjaciół i rodziny po obie strony granicy. Jadąc drogami szybkiego ruchu często można zauważyć mosty łączące tereny po obu stronach drogi. To mosty dla zwierząt. Jakież to humanistyczne i piękne w stosunku do dzikich zwierząt. A co z ludźmi? A z ludźmi wszystko na odwrót. Zamiast mostów buduje się płoty, mury, zamyka się ostatnie przejście graniczne. A może tak, narodowe referendum, czy chcemy, aby nas traktowano gorzej niż dzikie zwierzęta?